HearthStone! Heroes of Warcraft.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Standardowo wchodzimy do tej zakładki i mamy 4 pakiety kart. Pierwszy rozpakujemy sobie może ten. I co mamy? Zobaczmy. No, już mam tą kartę. Jest całkiem spoko. O nie, tą zostawimy sobie oczywiście na koniec. No, jest bardzo fajna. Teraz ta. Całkiem spoko. Świetna karta. Trzeba przyznać. Mam ją co prawda, ale świetna jest. I teraz ta. Czy ja wiem? Może być. Otworzymy sobie teraz następny pakiecik. Gobliński, jak ja to mówię. Zacznijmy od tej karty. Całkiem spoko. O, ta nie, nie, nie. Fajna karcioszka. Teraz ta. Gites. Karta. No to tą sobie zobaczmy. Wow, jaka fajna nazwa. Jest spoko. Naprawdę spoko. I ta. Wow, epicka. Świetna karta. Wręcz zajefajna, bym powiedział. Otwórzmy sobie następny. Zwykły. I tą kartę jaką mamy? Jest! Akolita bólu. Tej bardzo potrzebowałem. Nareszcie zdobyłem. Fajna karcioszka.
Może być. Ja już ją mam. Kolejna karta. Świetna. <laughs> Następna. Wow. I uwaga. Jest bardzo dobra karta. I ostatni pakiecik. Rycerski. Co nam da? Wow. Karciocha, wypasik. Ale droga. O nie, nie, nie. To na koniec oczywiście. Spoks. Teraz ta. Mam już ją. Fajna, fajna. Uuu, co tu nam się trafiło? Może zaczniemy od tej. No, jest niezła. Naprawdę niezła. I...
Epicka karta.
Wow. Wpytę. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!